W ostatnim locie Maciej Pośpieszyński, jak ta wiązanka?
No, zobaczymy, jak sędziowie ocenią. Mi się wydaje, że tam jakieś drobne błędy były jak zawsze.
A ty?
Chociaż zdarzały się takie loty rzeczywiście blisko perfekcji. No, parę drobnych rzeczy myślę, że było okej, no.
A przeciążenia podczas takiego lotu, bo ludzie nie wiedzą, co to jest.
No, w tej wiązance akurat było trochę mniej, bo musieliśmy sobie radzić z nadmiarem prędkości energii, więc trzeba było troszkę wcześniej pchać i było minus 6,5, a na plusie myślę, no, jeżeli jest plus 6,5, to wciska nas fotel z taką siłą, że ważymy 6,5 razy jakby więcej, tak?
Co to znaczy dla człowieka?
Czyli żeby unieść rękę, to ona waży, no jest obciążenie, trudniej się oddycha, obciążenie na płuca, wciska po prostu człowieka w fotel.
A jak ty odczuwasz, jak ty to czujesz?
A przy tych ujemnych przeciążeniach, no wyrzuca nas z kabiny, napływa krew do głowy i generalnie gorzej to człowiek znosi. No i tyle chyba.
A w oczach? Znaczy to się coś tam dzieje, że tak powiem? To...
W oczach się dzieje tyle, że może się zawęzić pole widzenia trochę. Mniej szczegółowo człowiek widzi, trudniej widzieć te przyrządy i rzeczywiście... No i też jest oczywiście zadyszka po locie, jakbym przebiegł, nie wiem, z dobre 500 metrów tak sprintem.
A sama wiązanka jak długo trwa?
Między 2 a 3 minuty. Myślę, że wiązanka fajna, taka trochę tricky. Nadmiar prędkości w jednej z figur, który trzeba było zgubić. Ja sobie tam wymyśliłem jakąś koncepcję na to. Myślę, że nie była zła. No i zobaczymy, jak sędziowie ocenią, ale no myślę, że jest dobrze. No.
Do tej pory ile było konkurencji rozegranych?
A trzy konkurencje to jest nasz czwarty program, drugi nieznany.
I wszystkie wygrałeś poprzednie.
No i oby tak zostało. <laughs> Zobaczymy, co tam jeszcze konkurenci pokażą.
Nie no, chciałbym powiedzieć, że witamy na ziemi mistrza świata, no więc to ja tak mówię.
A myślę, że poczekajmy do wyników.
Wyniki są jutro.
Nie, może dzisiaj już powinno być jutro.
Gratuluję tak czy siak, wspaniały lot. Wszystkiego dobrego, gratulacje.
Dziękuję.